Miałem kolegę Bartka, no i to go nie ma, bo to pierdolony strajca. Mam kolegę z miasta, i kolegę ze skierza, no i z innego państwa. I takiego, który zaćpał. Miałem kolegę Geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars Cokolwiek myśli o mnie scena. Dla mnie to koleżanka Poznałem wielu ludzi i myślałem, że mnie nie chcą I że nikt mnie nie lubi Nie połowa, tylko większość Ufam tylko Susi, bo była jak było średnio Gdy nie miałem gdzie spać Na rękach noszę ten sam brud W papierkach młody border Chcę nie spać w noc i pić za dwóch Najlepsza nocka w Polsce Kolega kolegę Bartka, no i dobrze że go nie ma, bo to pierdolony zdrajca Mam kolegę z miasta, i kolegę ze zgierza No i z innego państwa, i takiego, który zaćpał Miałem kolegę Gaja, teraz to koleżanka Mam kolegów trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka Pożegnałem paru kumpli Jednak fajnie jest powiedzieć do widzenia O to wygląda tak, że niektórzy są jak chmurki Wszystko się robi jasne, gdy ich nie ma Na rękach noszę ten sam brud W papierkach młody border Chcę nie spać w noc i pić za dwóch Najlepsza nocka w Polsce Miałem kolegę Bartka No i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony z tańca Mam kolegę z miasta i kolega ze zgierza, no i z innego państwa I takiego, który zaćpał Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka Mam kolegów trap wstać Cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka